Dzień dobry, jesteśmy w Krakowie i tutaj odbywa się najstarsza konferencja telekomunikacyjna w Polsce P L N O G.
Konferencja P L N O G jest dość unikalna z takiego względu, że jest jedną z niewielu niezależnych konferencji związanych z rynkiem telekomunikacyjnym. Firmy telekomunikacyjne dają możliwość do tworzenia networkingu, do tego, żeby poznać ofertę różnych vendorów i zbudować sobie perspektywę na niektóre rzeczy związane z technologią.
Tak naprawdę to taka część networkingowa no jest jednym z podstawowych zadań takich konferencji jak P L N O G, gdzie no my się poznajemy, wymieniamy doświadczeniami, zastanawiamy się, co możemy razem zrobić. Uczymy się i zastanawiamy się, jak uczyć naszych następców, bo to też jest na pewno ważny element tego, co się tutaj dzieje.
P L N O G is a very big and important conference for telecom operators in Poland.